Jestem na jeziorze w miejscowości Rajgród. Płynę dzisiaj z policją, która pilnuje tutaj porządku na wodzie i bezpieczeństwa przede wszystkim, bo o wypadek na wodzie w sezonie wakacyjnym niestety jest bardzo łatwo. I policja jest tutaj po to, żeby móc reagować na różne sytuacje niebezpieczne, na przykład kajak się wywróci, łódka się wywróci, ale niestety też zdarzają się pijani sternicy i policja tutaj również tego pilnuje. Płyniemy zobaczyć, jak wygląda taki patrol, jak wygląda w ogóle praca policji takiej wodnej, no i jak zachowują się żeglarze, którzy już pierwsi przyjechali na Mazury, na Pojezierze Mazurskie, na razie na terytorium województwa podlaskiego, ale wiadomo, że na łódkach pływa się wszędzie i ten materiał na pewno przyda się wszystkim, którzy wybierają się gdzieś nad jezioro na wakacje. O czym należy pamiętać, wypływając na wodę skuterem, kajakiem, łódką, żaglówką?
Przede wszystkim musimy zabierać ze sobą zdrowy rozsądek, no i wymagane wyposażenie, czyli każda osoba, która przebywa na jakimś pokładzie, na łódce, musi mieć kapok. Pamiętajmy o tym, to jest najważniejsza rzecz. Oczywiście nie możemy spożywać alkoholu. Osoby, które pływają łodziami, czyli sternik musi być trzeźwy, nie może być pod wpływem alkoholu, to jest najważniejsze. Statystycznie rzecz biorąc, wiadomym jest, że największym problemem na wodzie jest alkohol i brawura, która powoduje to, że dochodzi do utonięć. Już w tym roku w województwie podlaskim było tych utonięć aż 4. Tak naprawdę sezon dopiero nabiera rozpędu, a już mamy przypadki, jak chociażby w Augustowie na jeziorze. Tydzień temu, w ubiegłą niedzielę, doszło do takiego zdarzenia, gdzie mężczyzna płynął kajakiem, wypadł z tego kajaku, no i oczywiście nie miał nałożonego kapoku. Kapok nie służy do tego, żeby leżeć na nim, tylko go nakładać i z niego korzystać.
No tam była taka sytuacja, że faktycznie ten kajak zaczął nabierać wody, pan próbował się łapać kajaka, który nabierał wody, na szczęście pojawili się wodniacy. Ale przypomnijmy jeszcze taką rzecz, bo nie każdy ma świadomość, jeżeli sternik zostanie złapany po spożyciu alkoholu przez policję wodną, to co? To pojazd trafia, jest rekwirowany, tak jak samochód, tak?
Wszystkie przepisy na wodzie są odzwierciedleniem tego, co dzieje się na drodze, czyli kierujący samochodem, jeżeli popełnia przestępstwo czy wykroczenie, tak samo takie przestępstwo czy wykroczenie można popełnić na wodzie. Czyli jeżeli ktoś jest pod wpływem alkoholu i płynie silnikiem spalinowym, to jest tak samo, jakby jechał samochodem po drodze publicznej, czyli oczywiście odpowiada karnie za takie przestępstwo.
I można stracić, proszę Państwa, skuter, jacht, czym, kto tam będzie płynął pod wpływem alkoholu. No może rowerem wodnym to nie, bo to chyba wykroczenie wtedy by było, no ale utrata jakiegoś drogiego stateczku to trochę by kosztowała, nie? To nie polecam. Jeszcze panie Arturze, panie starszy sztabowy, Przypominamy cały czas o tym bezpieczeństwie, ale ludzie się nie słuchają. Co należy mieć jakby, no bo wiadomo, policja pływa na wodzie i zatrzymujecie, tutaj też widzieliśmy taką kontrolę. Co należy mieć przy sobie, bo wypływając na wodę, bo to nie można tylko wsiąść sobie w kąpielówkach, prawda, nałożyć kapok i każdy zadowolony. Trzeba coś jeszcze ze sobą wziąć dla bezpieczeństwa i waszej kontroli.
Dokładnie. Jeżeli są to żaglówki, tak jak tutaj widzimy, pływające, jest wymagane wyposażenie, chociażby gaśnica, która jest dosyć często przydatna przy silnikach spalinowych. No oczywiście te kamizelki, o których wspominaliśmy, koło ratunkowe. My na swoim wyposażeniu łodzi mamy rzutkę chociażby ratowniczą, czy koło ratunkowe, które pomaga nam podczas podejmowania jakichś akcji na wodzie. Jeżeli ktoś wypadnie, no to oczywiście trzeba coś tej osobie podać, żeby wydostać ją z wody, tak?
Ale trzeba mieć chyba ze sobą też jakiś dokument tożsamości, patent sternika, czy to nie jest wymagane?
Jeżeli chodzi o żaglówki, jak najbardziej wymagany jest patent. Jeżeli chodzi o silniki spalinowe, patent sternika motorowodnego. To jest patent, który pozwala nam korzystanie właśnie z łodzi spalinowych, żebyśmy mogli pływać po jeziorze, po jakichś różnych akwenach.
Proszę Państwa, musimy zawsze uruchamiać zdrowy rozsądek, niezależnie od tego, czy pływamy łódką, jedziemy samochodem czy rowerem. A chodzi o to, żeby wszyscy wrócili bezpiecznie do domu, również żeby bezpiecznie czuli się ci, którzy są naszymi sąsiadami na wodzie, na drodze, poruszają się obok.